Spójrzmy na podpunkt B. Tu wiemy, że alfa, czyli ten kąt środkowy, ma 15 stopni. Wiemy, że średnica to 30 cm, a my byśmy chcieli wyznaczyć długość promienia, czyli 30 podzielić przez 2 to 15. No i mamy promień. No to jak mamy takie informacje, już spokojnie z tego wzoru wyznaczymy długość łuku. Alfa, czyli 15 przez 360 stopni razy 2πr, czyli 2 razy pi razy 15. No to mamy tak, 15 i 360 na pewno można skrócić przez 5, czyli tu mamy 3, tu mamy 72, no i jeszcze przez 3, czyli tutaj w mianowniku mamy 24, czyli mamy 1 24 razy 2 razy 15 to 30, czyli mamy 30 pi. No 30 możemy zapisać jako 30 pierwszych. Skracamy to sobie jeszcze przez 3, czyli tu mamy 10, tu mamy 8, no jeszcze przez 2, czyli mamy 5 czwartych pi, oczywiście centymetrów, i to będzie przypadek z podpunktu B. No to od razu zróbmy sobie może podpunkt C, już nawet bez rysunku, bo wiemy, że D, czyli nasza średnica, wynosi 5 cm, alfa to 330 stopni, czyli mamy kąt. Potrzebujemy jeszcze na pewno długości promienia, czyli skoro to będzie średnica, to promień będzie dwa razy krótszy. 5 podzielić przez 2 to będzie 2,5 cm, ewentualnie można to zapisać w ułamku zwykłym jako 5 drugich. Podstawiamy sobie dane do wzoru i obliczamy długość łuku, czyli mamy alfę, czyli 330 stopni przez 360 stopni razy 2πr, czyli 5 drugich. No i tak, tutaj na pewno zera nam się skrócą, stopnie również. 33 i 36 jeszcze można podzielić przez 3, czyli tu mamy 11, tutaj 12, czyli 11 dwunastych. 2 to będą dwie pierwsze, czyli może tak to sobie zapiszmy. Czyli mamy tak, dwie pierwsze, bo dzięki temu, zobaczcie, tutaj można to sobie skrócić i nam zostanie 5 pierwszych pi. No i teraz mnożymy, 11 razy 5 to 55, 12 razy 1 to 12 pi, oczywiście centymetrów.